Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Pan Kisiel i dzisiaj to będzie mój pierwszy odcinek, jaki będę... Nie, w ogóle to trzeci odcinek już, jaki będę nagrywał, ale pierwszy z Minecrafta. I to będzie Minecraft Survival, więc zaczynajmy. Pierwsze co zrobimy, to oczywiście zetniemy drewno. Tutaj w pierwszym odcinku nie będę miał dużo co gadać. Dopiero później będzie, bo to co tu podstawowe rzeczy to pewnie wszyscy znacie. Może nie wszyscy, ale większość z was. Znacie, także tu dużo nie ma co gadać w tym pierwszym odcinku, ale myślę, że jakoś to wyjdzie. Dobra, deski zrobimy. W ogóle to na to sobie schowam, dobra, żeby nie było. Jeszcze to drzewo tylko zetniemy. No, okej. Gdzie tu jest jeszcze jedno? Powinno być. Dobra, gites. Nie wiem. I może pójdziemy tutaj szybki, szybki teraz zrobimy dom w tym odcinku, taki nie, że będziemy to budować. Ale dopiero to się później rozkręci. Teraz o, tu mamy dżunglę. Nie, ja do dżungli bym nie wchodził, bo tam się strasznie laczy. Także, ale tu byśmy mogli zbudować gdzieś w skale dom. Tylko trzeba by było ją znaleźć. Ale może tak, możemy sobie zbudować dom tutaj na razie. Taki troszkę zakopany. Tu na szybko. Bo łopaty co zrobię, bo to tak wolno idzie. Workbench, patyki. Okej. To i tak. Dobra, łopata. Dobra, tak. Zobaczymy to. To już jest trawa, to nie. Dobra, myślę, że to na ten jeszcze tutaj może. Trochę to mało, żeby tak ciasno nie było.
No i myślę, że tyle starczy. Więc tak. Może co. Kilo weźmiemy. To co, zdobędziemy sobie tutaj lepszy kilof, piecyk itp. Dobra, a starszy nam teraz. Najpierw na piecyk, to będzie 8. Dobra, 8. Na mieczyk 2. Na kilof jeszcze 3, ok. I na łopatę 1. I jeszcze, że nam się przyda coś później. Ok, o, żelazo. Tutaj wykopiemy sobie. W ogóle węgla nie mamy. Zaznaczę sobie. Tymczasowy asowy dom. Ok. Zrobimy sobie skrzynię. Ok, patyki. Dobra, robimy kilof. Może wykupimy teraz to żelazo. W ogóle węgiel. Aha, mówiłem już. Więc trzeba też poszukać. Tutaj zazwyczaj w większości odcinkach będę tutaj przewijał, jak kopię w kopalniach i będę odstopowywał na jakichś rudach, jak znajdziemy. Ale na razie to była taka mała, więc tutaj nie ma, myślę, że nie ma co, bo tak krótko tylko kopaliśmy, więc nie ma co zastopować i robimy sobie piecyk. Okej. To może drzwiczki, żeby na to jakieś moby nie weszły. A w ogóle, co ja robię? W ogóle zobaczę, czy ja czasami nie gram na Peacefulu. Pokojowy, tak. To będziemy grać na normalnym tutaj. Dobra, tutaj... Tu. Dobra, to ja podłogi sobie nie będę robił jakoś tutaj, bo to tak chwilowo mieszkamy. I teraz tak. W ogóle, co byśmy tu mogli zrobić? Bo może rozejrzymy się po okolicy, jak to tutaj wygląda i poszukamy jakiejś kopalni. Albo nie, to tak zrobimy. Ja dam pauzę i poszukam jakiejś kopalni i jak będzie jakaś kopalnia, to ją tam odpauzuję i tam może będzie węgiel lub lepę. Przetopimy żelazo i różne rzeczy. Także widzimy się za chwilę. Ale czekajcie, bo coś mi tutaj pauza tak. Dobra, już jestem i powiem, że nic tam nie ma, ale muszę też powiedzieć, że nam zaraz głód dopadnie. Także teraz idziemy w poszukiwaniu jedzenia. Tutaj zdobyłem trzcinę cukrową, kaktusy i jakieś tam rzeczy po drodze. Ale dobra, musimy tu znaleźć jakąś zwierzynę. O, owieczki też się przydadzą, żeby łóżko zrobić. Tam możecie coś słyszeć, bo jestem u dziadków i tam dziadek, jeszcze tu budowa domu jest i tam dziadek łazienkę buduje. Znaczy nie buduje, tylko tam robi płytki itp. Ale dobra, mniejsza z tym. Tak. No i poszukamy tutaj.
No, tu jest już dżungla, tu jest... No w sumie w dżungli też są nawet te zwierzątka, tylko że mi się dżungla strasznie laguje. Nie, tu już nic nie ma. Ostatnio jakieś tam liście, to już nic nie będzie na pewno. Musimy znaleźć jakąś zwierzynę, zanim głód nas dopadnie. A jeszcze jak będzie noc, to zombie nas może dobić i po nas. Nie wiem, musimy po prostu znaleźć, bo jak tu zejdziemy, to będzie... O, nas zaraz zacznie bić głód. Co to jest? Świnka. O kurde. Sorry. Okej, świnki są, to jest dobrze. Musimy tylko czekać. Okej, szybko. Dobra, jak jesteśmy na jedzeniu, to teraz tego nie zjemy sobie pieczone i tam zjemy. Tylko węgla nie ma. Będziemy musieli palić drewnem, niestety. Chyba żeby jeszcze zrobić węgiel drzewny, ale to myślę, że to i tak nic nie da takiego. O, to są jeszcze świnki. Później będzie trzeba zrobić hodowlę. I różne sady i takie rzeczy tego typu. Trzcinę sobie weźmiemy. No, tu już nic nie ma. Dobra, to wracamy z powrotem. No, owieczka też weźmiemy, bo jeszcze jednej wełny nam brakuje. Okej. Idziemy, bo już się tu nam ściemnia. Także tak, musimy teraz... Ej, to trzeba zrobić te świeczki, może... Nie, musimy... Szybko, szybko wejść po drewno. Zrobić węgiel drzewny, bo musimy zrobić świeczki, żeby nam długo nie spełnił. Dobra. Dobra, musi się nam to przetopić, to patyki mamy te. Jeden, a to sobie zrobimy przy okazji. I jeszcze zrobimy łóżko. Dobra. Pochodnie. Okej. Sobie damy łóżko. I zaraz będzie następny dzień.
Okej, już jest następny dzień, to nam się przepaliło. Przetopiło. Zrobimy sobie kolejną pochodnię i okej. Tu, aha, jedzenie mieliśmy jeszcze przetopić. I jeszcze żelazo. Dobra. To może niech to nam się to będzie przytapiać. Jeszcze musimy to później, ale my sobie byśmy sobie zrobili siekierkę i poszli trochę drewna pościnać. Dobra. Tutaj też w tym odcinku nie będziemy robić jakichś tam rzeczy takich typu młyny itp. No bo chcę coś zostawić też na później, żeby było nie tak od razu wszystko. Ale dobra, i wy oglądajcie następne odcinki, bo odcinki myślę, że będą coraz lepsze. Dobra, już mamy stack, ale jeszcze coś tu może na później się przyda. Na razie będziemy zbierać w tym pierwszym odcinku podstawowe itemy. Już chyba jeszcze pójdę do kopalni. Dobra, sadzonkę mamy, to zasadzimy. Dobra, przytopiło się nam to. Okej. Okay. Węgiel, węgiel, to jest węgiel. Dobra. Zjemy se. To odłożymy. Aha, jeszcze patyki. Jeszcze patyki na kilof żelazny. Tu też sobie weźmiemy, to weźmiemy, to z tego zrobimy. Siekierkę odłożymy, to bierzemy. I drewno też sobie trochę weźmiemy. No jakby co. Okej. Dobra. To. I kilo. Dobra. To się będzie przetapiać, ale ja daję pauzę i będę puszczał pauzy, jak znajdę jakieś rudy typu węgiel, redstone itp. Także widzimy się... No to widzimy się za chwilę. Okej, tutaj mam żelazo. Czy to bardzo bliziutko było? Dobra, i znów pauza i trochę będę tam kopał, ale to nie za dużo, także poczekajcie chwilę. Okej, kolejne żelazo tu mamy. O, trochę dużo żelaza nawet.
Nawet dużo. Już będziemy mieć go z 20. Dobra, i pauza. Albo zróbmy tak, żeby nie dawać tej pauzy co chwilę, to ja wykopię tam trochę dużo, trochę tam wykopię, nie, że nie aż tak dużo. No i na koniec pokażę, co wykopałem. Tak będzie według mnie lepiej. Okej, więc zrobimy to. Chciałem powiedzieć, że nie mam dobrych wieści, ponieważ już chciałem kończyć, ale mówię, pójdę jeszcze troszeczkę wykopię. I nagle spłonąłem w lawie. Może wam pokażę tutaj. Trochę kopałem. Oj, ludzie, ludzie, co to się stało? Miałem tam już ponad 40 żelaza, 18 węgla i dwa staki, 2,5 staka kamienia. Ale to nie jest aż taka wielka strata. Tutaj już poziom 11 i tu se poszło. O, jakiś item się uratowało. O, żelazo się uratowało. O, to jest dobrze. A nie, nie ma ponad 40. Ale kilof to myślę, że to nie było aż tak dużo. Czyli, że najważniejsze, że mamy żelazo. Dobra, i ja już myślę, że to już będzie... O, ale mi się zlarzyło teraz, nie wiem czemu. Dobra, co tak. Myślę, że to już będzie koniec odcinka dzisiaj, znaczy nie dzisiejszego, bo chyba jeszcze coś nakręcę. Ale pamiętajcie, łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. I jeżeli będzie 5 łapek, zrobię następny odcinek. Jeżeli nabijecie je dzisiaj, to już dzisiaj będzie następny odcinek. Tę serię będę nakręcał często, ale... Ach, nie wierzę, że dedłem, ale dobra. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się.